Cześć, witam Was jak zawsze z nadwody. W ostatni dzień tego roku. Przyjechaliśmy dzisiaj pospinningować. Ja postanowiłem jeszcze nagrać dla Was krótkiego wideobloga odnoszącego się do mijającego sezonu wędkarskiego i tego, z czym mieliśmy do czynienia w tym roku. Chciałby się powiedzieć, jaka piękna katastrofa wizerunkowa naszych władz stowarzyszenia w tym roku. Przebili chyba wszystko to, to co się dało, działo do tej pory. Mimo tego, że były w tym roku wybory, pokładaliśmy wielkie nadzieje w nowym prezesie, że nowy zarząd główny poprowadzi nas trochę w innym kierunku, wiedząc, że nadchodzi kryzys, że będziemy mieli wielkiego konkurenta w wodach polskich i że ta inicjatywa, która powstała, nasza karta w wodach polskich, nie będzie dla nas wielkim zagrożeniem. Niestety nasze władze skupiły się również na innej problematyce, przebijając chyba wszystkim ostatnią uchwałą o przygotowanych podwyżkach dla siebie. To, co żeście zaproponowali, przerosło chyba nasze wszystkich oczekiwania. Mówicie o wielkim kryzysie, o oszczędzaniu, mówicie o tym, że dlatego podnieśli się składki dla członków P Z W, nie, nie uwzględniając składki nabytej dla emerytów. Mimo że nie jestem emerytem, ale będę obstawał za nimi, bo są w trudnej sytuacji, większość z nich przynajmniej. Bo nie tylko składki są podnoszone, ale również czynsz, woda, prąd i tak dalej, o czym wszyscy wiecie. I zaproponowanie prezesowi zarządu głównego dziesięć tysięcy diety społecznej, zaznaczam diety społecznej, bo my pracujemy społecznie w Polskim Związku Wędkarskim, w takiej wysokości, gdzie nie, nie jedna osoba naprawdę w firmie zarabia, mając dużą odpowiedzialność. No tym żeście przebili chyba wszystkie osiągnięcia w tym roku. Mówię tu w cudzysłowie osiągnięcia. Droga, na drugim miejscu bym powiedział przygotowana podwyżka. No, jest ona bardzo duża, w zależności od okręgu więcej lub mniej. Z analizy, którą przeprowadziłem, największe podwyżki są tam, gdzie ludzie dużo nie zarabiają.
i w małych okręgach. Natomiast duże okręgi jak Mazowiecki, Wrocław i Katowice praktycznie pozostały na tych samych miejscach i znajdują się w dolnej dziesiątce. Bo wiemy, że czterdzieści dwa okręgi plus gospodarstwo rybackie Suwałki, czyli czterdzieści trzy. Jeżeli Katowice znajdują się na trzydziestym trzecim miejscu, to jest drugi okręg pod względem wielkości w opłacie, to daje coś po prostu do myślenia. Na, na minus są słowa byłego już, co prawda, prezesa Rządu Głównego, że w naszych łowiskach występuje tak zwany syndrom przepuszczonej wody i brak umiejętności wędkarzy w łowieniu. No, wypowiedzenie takich słów do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy, bo chyba tylu wędkarzy było w tym roku płaciło, że oni nie umieją łowić, to jest naprawdę gruba przesada. Nie umieli łowić również wędkarze z kadry Polski. Ilości ryb, jakie zostały złowione i okazów pokazanych w tym roku, chyba jest jednym z najgorszych od wielu lat. Nasze wody są coraz mniej rybiane i mo-, i posiadają rybostanu. Ten rybostan jest naprawdę mały. Tak jak w ostatnim wideo, w swoim filmiku powiedział Pike, my się zaczynamy cieszyć z okoni, które mają dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. A gdzie są te okonie większe? Gdzie są okonie czterdzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt centymetrów, jak bywało dawniej? Nigdy nie było ich wiele, ale nie było ich również tak mało, jak jest w tej chwili. Zapomniałem również dodać o podwyższeniu tych składek okręgowych. To naprawdę nie wszyscy wytrzymają. Wielu wędkarzy pójdzie do, do szarej strefy. I, i szkoda, bo poopłacali składki niektórzy przez trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat i myślę, że tego finansowo nie wytrzymają. Następny pomysł odnośnie polityki medialnej, która naprawdę kuleje. Wy musicie Państwo wreszcie zrozumieć, że media, nieistnienie dzisiaj w, w mediach to jest po prostu największy błąd. Pomysł, żeby zatrudnić studentów dziennikarstwa, żeby odpowiadali na takie filmiki jak mój, jest poniżej krytyki. Chcę powiedzieć Wam jedną rzecz. Jestem wędkarzem od osiemdziesiątego roku. To jest czterdzieści dwa lata. I mówienie, że ja czy podobni mi wędkarze działamy na szkodę P Z W, to jest nasze stowarzyszenie, bo P Z W to my. Nie będę przytaczał hasła kibiców. Pamiętajcie jedno, że nie ma stowarzyszenia wędkarskiego bez wędkarzy, a, a wędkarzy nie ma bez stowarzyszenia. My po prostu jesteśmy na siebie skazani, bo na tym polega wędkarstwo, nawet kiedy powstawało pierwsze wędkarstwo w, w krakowskim.
Też rozpoczęło się od stowarzyszenia. I my musimy po prostu razem współpracować. Powinniście słuchać tego, co nas boli, bo ja nie mówię o tych skrajnych hejtach, emocjach i innych wyzwiskach. Ja mówię o normalnej współpracy, o normalnym komunikowaniu się. Nie może być tak, że wy w ogóle z nami nie rozmawiacie. Założyliście kanał na YouTubie i mówiliście, że nic nie będzie po staremu. To zrealizujcie te swoje hasło. Niech co jakiś czas wystąpi pani prezes, ktoś z zarządu głównego i mówcie nam, jakie macie zamiary i co chcecie robić. A nie podejmujecie uchwałę uchylającą uchwałę z dwa tysiące trzynastego roku, która nakazywała publikowanie wszystkich uchwał. I wyście, poza zarządem głównym, to muszę pochwalić zarząd główny, był jedyny, który to realizował. Nie pamiętam, czy był któryś okręg, który zamieszczał wszystkie uchwały. O kołach już w ogóle nie mówię. Powiem wam, wczoraj rozmawiałem z prezesem jednego z kół w moim powiecie i nie chciał mi powiedzieć, jakie stawki opłat uchwalono na walnym zgromadzeniu sprawozdawczym członków koła, a mówię tutaj o opłacie z, z, za niezrealizowaną pracę na rzecz koła, o sp- na opłatach na sport, na rybostan, na innych rzeczy. Mówi, że to jest tajemnica. I tej tajemnicy nawet nie wiedzą członkowie tego koła, bo okazuje się, że nie ma tego publikowane na stronie. Pozostałe koła w powiecie opublikowały. Oni nie, bo to jest tajemnica. Dowiedzą się, jak będą opłacali. Wy zapominacie jedno, że to my jesteśmy najważniejsi w tym stowarzyszeniu, a nie wy jako działacze. No jest to po prostu, sytuacja dla mnie była nie, bardzo niezrozumiała, to co ten pan mówił. Jednym z, nas, z następnych głośnych takich tematów tegorocznych jest wycofanie się z organizacji Mistrzostw Świata w spinningu. Myślę, że bardzo dużo straciliśmy jako związek na swoim wizerunku. Dwa lata przygotowań, o ile dobrze pamiętam, ale myślę, że to były minimum dwa lata, bo poprzedni zarząd zaczął, ten prowadził i później naraz w ostatniej chwili żeśmy się wycofali. Takie rzeczy się nie robi. Albo się nie starajmy, albo organizujmy te zawody. Dlaczego nie chcieliśmy zorganizować zawodów na jeziorze Orzysz, które ostatnio naprawdę się odbudowuje w rybostan? Przestano łowić ryby sieciami, gospodarstwa rybackie i jezioro zaczyna żyć. Czego, czy wstydziliśmy się tak niskiego rybostanu? No bo nie, dla mnie jest niezrozumiałe, dlaczego nie zorganizowaliśmy tych mistrzostw. Nikt nie powiedział oficjalnie.
Następną rzeczą, która jest dla mnie chyba największą wpadką i, i niezrozumiałą, to jest niepublikowanie nowego statutu, który poszedł do konsultacji do okręgów. A dlaczego z nami nie konsultujecie tego statutu? Przecież ten statut będzie nas obowiązywał, nie, nie działaczy, członków Polskiego Związku Wędkarskiego. Co tam jest zawarte, że postanowiliście to ukryć przed nami? Jakie są zapisy? Że umacniacie małe okręgi? Że w statucie napiszecie, że mają dwa mandaty, tak jak było w projekcie? To się okazuje w ten sposób, że nie będzie mogła być przeprowadzona żadna restrukturyzacja naszego związku, która wchłonie tak duże pieniądze na sprawy osobowe, na diety, na pensje dla pracowników, bo oni pracują i muszą za to dostać, utrzymanie obiektów i inne rzeczy. Zamykacie możliwość restrukturyzacji związku i może uratowanie go przed plajtą. Bardzo negatywnie to jest oceniane w środowisku wędkarskim. My cały czas chcemy szesnastu okręgów, a nie czterdziestu dwóch. To przyniesie tak duże oszczędności, gdzie w dobie kryzysu wszyscy szukają, w każdym zakładzie pracy. Rząd szuka oszczędności. Prezydenci i burmistrzowie miast i gmin szukają. A w naszym związku nie. Podnieśliśmy składki, podnieśliśmy sobie diety i nie będziemy nic zmniejszali. Dalej będziemy utrzymywali. Te małe okręgi nie są w stanie się ze własnych składek swoich członków utrzymać. Będą musiały płynąć z centrali zarządu głównego. To więc będą płynęły z całej Polski. Dużych okręgów i od wszystkich wędkarzy. I one nie będą szły, tak jak wyliczył kolega z Białej Podlaskiej, że na zarybianie w ich okręgu jest przeznaczane około siedemnaście procent. Niech będzie nawet dwadzieścia procent. To co to jest? To jest jedna piąta z całej naszej składki. Kończę ten wideoblog. Smutno, bo taki był ten sezon i, i wizerunkowe wpadki naszego, naszych władz. I oby w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim coś wreszcie się zmieniło, drgnęło, żebyście po prostu mogli zrozumieć. Ci, co nami kierują, że pierwsze to jest oszczędzanie, bo idzie potworny kryzys. Dwa, musimy zadbać o wody. Pamiętajcie jedną rzecz, że dzisiaj wędkujemy, ale po nas przyjd-, dorastają już następne pokolenia. I co my im zostawimy? Te puste łowiska? W Polsce szacuje się, że jest około dwóch milionów wędkarzy, a związek liczy ponad sześćset. Może w tym roku będzie sześćset albo i mniej.
Wędkarze odchodzą. Dlaczego odchodzą? Bo idą na łowiska tam, gdzie wiedzą, że złowią rybę. Jeżeli ktoś pracuje pięć dni w tygodniu, to on i w sobotę, czy z piątku na sobotę ma krótki czas, kiedy się nie, nie będzie w domu, nie będzie czegoś innego robił, nie zajmował się dziećmi, tylko pojedzie powędkować, czy pojedzie z dziećmi wędkować, to on chce trafić na wody, gdzie jest ryba, a nie na studnię, bo ani dziecka nie, nie zachęci tym do wędkowania, ani sam jest zniechęcony. To po prostu dłużej trwać nie może. Życzę nam wszystkim, aby w przyszłym roku coś ruszyło w naszym wędkarstwie i żebyśmy dalej byli tak fajnym i dużym stowarzyszeniem z takimi tradycjami, bo to my, wędkarze, jesteśmy solą tego stowarzyszenia. I dobrze by było, żeby do nas dorównali również ci, którzy kierują naszym związkiem. I tego wam i sobie życzę.